Witajcie na kanale Czarny Sport w kolejnym odcinku z kariery menadżera naszej kochanej drużyny Wilków z Niemiec. Z Wittstocka, z Wittstocka. Jedziemy sobie trzecią rundę. Oj, coś tu chyba ucięło właśnie. <laughs> Speedway Fanatyk jest rekordzistą, to super. Rzeszów i Wittstock. Jedziemy w Rzeszowie, to może być bardzo ciężki mecz. Postawiłem znowu na Zdenka Holuba, a nie na Smetanę, ponieważ mam wrażenie, że lepiej mi się jeździ z Zdenkiem. Damy mu jeszcze szansę w tym odcinku, a w następnej rundzie, jak będzie się źle spisywał, to po prostu go zamienimy. No tor taki jak zawsze, tutaj zdawałem licencję na Speedway Fanatyku właśnie. Myślę, że jest wszystko ok. Jedziemy sobie pierwszy bieg, Kościelski, Busz, Hansen w czerwonym, nie wiem. Pojedziemy Buszem, albo zacznijmy na razie tymi lepszymi, że jesteśmy dobrzy. Start, poszli, reakcje dobre. Najlepiej na łuku kask żółty, czyli my. Busz jest z tyłu, Kościelski pierwszy. Hansen atakuje po krawężniku, wyprzedzi nas my nożyce. Kask czerwony napędza się po zewnętrznej. No ale my już uspokoiliśmy sytuację. Raczej nie powinno się tu już nic stać. Spokojnie na pierwszym miejscu, jeszcze dwa okrążenia przed nami. Ależ teraz byłby błąd. Wyniosło mnie na szeroką. Ale już spokojnie korygujemy. Na razie na 3-3 jedziemy, także pierwszy bieg na remis. No mogliby coś powalczyć te Niemcy, bo Kościelski widać, że Polaki przywozi 3 punkty. No i tak jak mówiłem, jest 3-3. Przechodzimy do drugiego biegu. Ernst i Finhage. Bo napisaliście mi w komentarzu, że tak się będzie to czytać, no to Finhage. Jedziemy sobie Ernstem. Dobra reakcja startowa kasku niebieskiego, ale na dojeździe my jesteśmy po prostu lepsi. Do krawężnika wywozimy kask niebieski, nie damy rady. Napędzamy się po zewnętrznej. Schodzimy do krawężnika, atak po wewnętrznej, ale on jest szybki, kask niebieski jest szybki, napędzamy się po zewnętrznej, tymczasem Finhage wyprzedza kask czerwony. Jeszcze nie. Dwie pary się utworzyły, no ciekawa sytuacja się utworzyła. Czy my wyjdziemy na pierwsze miejsce teraz? Jeszcze nie, jest szybki kask niebieski. Dwa okrążenia do końca. My jak zawsze do krawężnika troszkę niepotrzebnie na dwa razy.
On bardzo dużą prędkość zyskał na zewnętrznej i nam odjeżdża w ten sposób. Czyżbyśmy mieli wynik 4-2 dla Rzeszowa? Do krawężnika się staram jeszcze jak najbardziej, jeszcze ostatni łuk szansy będzie. I zobaczmy, może teraz. Bardzo przy krawężniku się staram i czy da radę? No niestety jest szybszy kask niebieski. No to jest Turowski, umówmy się, to jest ekstraligowy zawodnik. A ja jestem w niemieckiej drużynie Wolfe Wittstock. Gafurow, Mauser, Czałow. Chciałbym powiedzieć Rolnicki, ale to chyba nie będzie Rolnicki. Czekajcie, to może być Rolnicki, to nawet chyba jest Rolnicki. Także Gafurow, Czałow, Mauser i Rolnicki. My pojedziemy może Gafurowem na początek. Przepraszam, jeśli mój głos będzie taki nieżywy. Spowodowany to jest z wielu czynników, a przede wszystkim czynnik jest taki, że moje niewyspanie doprowadziło do tego stanu, ale proszę zobaczcie, co tutaj się dzieje. Do wewnętrznej Gafurow walczy i z kaskiem czerwonym, i z kaskiem niebieskim. Po dwóch stronach atakują. Mnie wyprzedzą? Nie, tylko jeden mnie wyprzedzi, kask czerwony. My Gafurowem wchodzimy po krawężniku. Co zrobi dalej gracz Rzeszowa? Chyba już odpuścił poniekąd, bo jedziemy na pierwszym miejscu na spokojnej przewadze. Nie spodziewałem się od Mausera, że zdobędzie jakieś punkty, także ten bieg w tej chwili już się kończy. Ostatnie okrążenie się jeszcze zaczyna, ale kończy się pod względem emocji, bo za dużo ich tutaj nie ma. Fantastycznie, dojdziemy na pierwszym miejscu. I wynik na razie 7, nie, teraz będzie już 10-8. Czyli przegrywamy na razie z Rzeszowem, no to nieźle. Jedziemy sobie z Denkiem Holubem. Z nami jedzie Ernst, Mazur i Turowski. Jedziemy sobie z Denkiem Holubem. No dobra reakcja, na dojeździe jesteśmy lepsi. Do krawężnika się staramy, ale kask czerwony to samo pomyślał, jest pierwszy. Spadłem na czwarte miejsce, ale nie szkodzi. Atakujemy przy krawężniku na razie na 5-1, ale teraz się zmieniło 5-1 dla rzeszowskiej pary. No dawaj Zdenek, krawężnik. Atakujemy kask niebieski przy krawężniku. Może to się uda, ale żebyśmy teraz tylko to utrzymali. Utrzymaliśmy, ale jeszcze musimy to odbić. No i co? Będzie bieg przerwany, bo tak sobie zrobimy. Kto będzie wykluczony? Jednak Zdenek Holub, czyli ta aktualizacja coś jednak dała, bo nie ma tych błędów. Ale z drugiej strony to może być w drugą stronę zbyt pociągnięte, że ktoś faktycznie nas wypchnie, a nie będzie wykluczenia. No ciężko dogodzić graczom gry Speedway Challenge. Jedziemy sobie Ernstem. To będzie ciężki teraz bieg, bo prawdopodobnie go przegramy.
Ale chcę pojechać na jak najlepiej umiem. Start niby dobry, lepiej od kasku czerwonego. Atakujemy teraz kask niebieski, uciekł nam. Oni tam po zewnętrznej się napędzają, może ja też tak postaram się przejechać. Oj, to było głupie. Chociaż na drugim miejscu jesteśmy, jeśli to utrzymamy, to będę szczęśliwy. Oni tam po zewnętrznej się starają łapać prędkość. Wyprzedza nas kask czerwony. My nożycami, no nie zdążyłem. A jeszcze o bandę się otarłem i na trzecim miejscu jesteśmy. Atakujemy kask czerwony, to jest nasz cel na ten bieg. Jak najbardziej przy krawężniku, ale on też właśnie przy krawężniku jechał. Teraz troszeczkę popełnia błędy. Od zewnętrznego wejdziemy i przyjdziemy przy łokieć. Przy łokciu, przepraszam. A tak jeszcze ostatni łuk do krawężnika. On na zewnętrzną. I co? I nie zdążyliśmy niestety go przymknąć. Turowski 3, Edward Mazur 2, Ernst 1 i przegrywamy już 6 punktami. O, jak fajnie tutaj wygląda. Możemy sobie wziąć rezerwę taktyczną. Busz czy Holub? Na razie taktycznie nie biorę. Pojedziemy sobie z Denkiem Holubem. Czałow i Hansen. Co ja robię? Przepraszam bardzo, ale reaguję zawsze na taśmę, nie na światełko. A teraz coś się na ekranie poruszyło, puściłem i Zdenek ma taśmę. No i co? Ale widzę, że może jechać taktyczna tutaj za tego zawodnika. No to wykorzystamy sobie ten fakt. Pojedzie Gafurow, a my sami pojedziemy Buszem. W prawdziwym życiu chyba nie ma opcji, by taka opcja miała miejsce. Najlepsze zdanie ever. Ale już leci bieg kolejny. I co? I jak tam na 4 na 2? Przepraszam. Na 4 do 2 jedzie drużyna z Rzeszowa. No dawaj Busz, masz szybkość, masz prędkość. Strasznie, strasznie ciężko się tym jedzie, a za chwilę może być 5-1 dla Rzeszowa, bo atakuje kask czerwony. Gafurow wykonał super nożyce. Na 3 do 3, ale czerwony już na pierwszym miejscu, już jest na drugim. Nie, my go przymkniemy. Atak po zewnętrznej i do krawężnika. Jesteśmy przed kaskiem niebieskim, ale on teraz będzie musiał kontrować. I co? I czy będzie atak na pierwsze miejsce? Atak będzie na pewno, ale czy damy radę wyjść na pierwsze miejsce? Na razie tak. Przyblokujemy go, damy się wyprzedzić i do krawężnika. No i teraz czy się tak napędzi, czy będzie w stanie nas wyprzedzić? Nie, mamy 3 punkty. Co z tego, że Gafurow przyjeżdża ostatni, tak? 18-12, no i tu już sytuacja taka robi się nieciekawa. Mauser, Kościelski, Zieliński i Rolnicki. Ryzykujemy Mauserem? Chyba ryzykujemy Mauserem tutaj. Musimy te straty odrabiać.
Dobry start. No i na razie na 3-3, ale ciężko to widzę. Bo kask niebieski tutaj chce nas wyprzedzić, ależ my go potraktowaliśmy świetnie. Jeszcze przed swoim kolegą przejechaliśmy. I myślę, że jest to już pewne 3 do 3, aczkolwiek tu by było warto ten kask czerwony wyprzedzić, ale to jest chyba Patryk Rolnicki, to jest bardzo dobry zawodnik, jeśli chodzi o drugą ligę. Ale on też tam popełnia błędy z przodu. Krawężnik, szeroka. Troszkę się zbliżamy do niego, mam wrażenie. I teraz będzie ten pierwszy atak. On źle wykontrolował, no i jesteśmy na pierwszym miejscu. Oj, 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 no i co teraz? Tu szczerze mówiąc pociągnęło mnie, no ale jakby też nie trochę z mojej winy. Tak działa system gry. Jeśli ja będę wykluczony, to naprawdę słabo. Rolnicki 3 to jest informacja pokazywana przez grę, no i Mauser wykluczony, no nie rozumiem, naprawdę. Bo to faktycznie był mój błąd, ale jakby nie patrzeć przez niego, znaczy przez kask czerwony też troszeczkę wyleciałem na krawężnik. No dobra, 8 punktów straty. No i za juniora może jechać też junior. Gafurowem pojedziemy, to już musimy trzymać jak najmniejszy dystans do drużyny z Rzeszowa. Nie najlepszy start. Junior też nic nie zrobi, bo to my jesteśmy tym zawodnikiem, który ma przywozić trójki. Zawsze ja jeżdżę tym najlepszym zawodnikiem, żeby przywozić trójki, jechać na remis i liczyć po cichu na te małe punkty od tych drugorzędnych zawodników. Teraz zaryzykowałem i przegrywam 8 punktami już. Krawężnik, super atak, wykontruje się kask czerwony, ale my też nie nabraliśmy tej prędkości. Jeszcze mamy dwa okrążenia do końca. Atakujemy, ten kask czerwony też nie jedzie perfekcyjnie. I do krawężnika znowu. Gafurow ma tą prędkość. Teraz się troszeczkę mocniej skupiłem, żeby wyjść na te pierwsze miejsce ponownie i jest pierwsze miejsce chyba, bo po krawężniku złapiemy tę prędkość i mamy 3 punkty przywiezione nad kaskiem czerwonym, ktokolwiek tam w nim był. Niestety nasz kolega junior 0 punktów, także 8 punktów straty. Bush, Holub. Holub ma na razie W i wykluczy i taśmę. Także no nie jest to za dobry występ naszego kolegi czeskiego, ale nim sobie pojedziemy. To jest właśnie ten moment, żeby udowodnić, że Zdenek potrafi tutaj wygrywać. Ale szybko puścił start, mam wrażenie. I znowu na 5 do 1. No i sytuacja ponownie się powtarza.
Atakujemy kask czerwony. Jeszcze to nie jest ta prędkość, ale troszeczkę... Aż błąd o bandę, obiliśmy się o bandę i... No i co? I atakujemy we dwójkę kask czerwony. On jakoś po zewnętrznej, ja przy krawężniku. I może teraz właśnie jest blisko. Napędziliśmy się po zewnętrznej do krawężnika. I tu już powinniśmy go wyprzedzić. Okej, ale to jest tylko 4-2, to będzie 10 punktów przewagi Rzeszowa. Po zewnętrznej się napędzamy. I do krawężnika jeszcze, czy kask niebieski wyścigniemy i jesteśmy na pierwszym miejscu. I czy go teraz tak pięknie przyblokujemy? Tak jest! I mamy 3 punkty z Denkiem Holubem. Cieszę się, że ten zawodnik przywiózł 3 punkty po wykluczeniu i taśmie. Niestety Tobias Busz jest na miejscu ostatnim, także 8 punktów straty. I jeszcze rezerwę zwykłą zrobili Turowskiego, wcisnęli za Mazura. No niesamowici są naprawdę. Wygrywają 8 punktami, jeszcze rezerwę zwykłą robią. No ale dobrze, to w takim razie ja też zrobimy sobie rezerwę taktyczną za Mausera. To jest bieg 9. Holub, Busz, no właśnie, ale kogo możemy wcisnąć, skoro Kościelski jedzie w tym biegu? Dobrze, pojedziemy z Denkiem Holubem. A Kościelski, mam nadzieję, jakieś małe punkty, no mógłby przywieźć, a jedzie Turowski. To jest arcyciężkie, żeby jakiekolwiek punkty przywieźć. Słaba reakcja, ale jeszcze gorsza Turowskiego. Do krawężnika na razie 3-3, ale oj, będzie atakował, już atakuje Turowski. Cóż tu się stało? Jak pięknie po zewnętrznej go objeżdżamy, ale on nas do płotu przymknął, jest 5-1. Cóż tu się stało? My do krawężnika z powrotem, bo chcemy atakować. Chcemy przywozić ważne punkty. Co robi Turowski? Ależ prędkość. My też atakujemy do krawężnika, kask czerwony. Co tu się jeszcze może wydarzyć? My go teraz wyprzedzamy. Ale on klasyczne nożyce. I przymykamy i tu już uspokajamy naszą jazdę. Gdzie jest Turowski? On walczy o trzecie miejsce. No to nie jest ten Turowski, którego oczekiwałbym w tym biegu, ale nie mam nic przeciwko, bo przywożę trójkę z Denkiem Holubem. Kościelski walczy o ten punkt. No i co jest na trzecim? Czy będzie, czy utrzyma to? Niestety chyba nie. Dalej 8 punktów straty, 31-23. I znowu rezerwa zwykła. Turowski jedzie tym razem za Czałowa. Nie rozumiem systemu gry, skoro wygrywają 8 punktami. No ale dobrze, tu już jedziemy Gafurowem, tu już naprawdę nie możemy sobie pozwolić na jakikolwiek błąd. O właśnie, ja też wystartowałem, bo zobaczyłem, że coś się ruszyło. Niestety nasz kolega junior się ruszył. Także drugi junior, który na razie nie ma ani jednego punktu.
No jeszcze gorszy mój start, chociaż reakcja wcale nie była taka zła. Na razie na 5-1 Rzeszów, bardzo często to dzisiaj słyszycie. Ale błąd popełnia kask czerwony, my to widzimy i przychodzimy po krawężniku. I jeszcze się przy okazji napędzamy. Przyblokujemy kask czerwony, jesteśmy na pierwszym miejscu. Szukam tych ścieżek po zewnętrznej, może coś tam faktycznie jest. Tylko żeby mnie teraz nie wyprzedzili. No oni mają prędkość, ja po zewnętrznej prędkości nie mam. Oj, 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 tu się już chyba troszeczkę zakopałem. I co? I na jednym łuku wyprzedzili mnie, ale my do krawężnika. W perspektywie widza na pewno fajna walka, ale z mojej perspektywy chciałbym tutaj wygrać. Blokujemy kask niebieski. Czy coś jeszcze tutaj się wydarzy? Czy ktoś tu jeszcze zaatakuje? Nie sądzę. Także 3 punkty mamy Gafurowem. Gdzie jest nasz junior? Nawet nie będę chyba na niego czekał, bo jest, dojechał. Z największą stratą oczywiście czasową. 8 punktów. Holub, Kościelski, Czałow w końcu jedzie i zawodnik w kasku czerwonym. To jest chyba Ellis. Nie, Boże. To jest Eris. Ale to nie jest ten zawodnik. Mamy, <laughs> dobra, mniejsza, mamy 34-26. Jedziemy sobie z Denkiem, Holubem albo Kościelskim. No jeśli ktoś ma tutaj przywieźć małe punkty typu jeden punkcik, no to raczej to będzie Kościelski, więc pojedziemy sobie z Denkiem. Ciężki mecz, ciężki mecz naprawdę w Rzeszowie. Dobry start w miarę. I co? I w końcu mogę powiedzieć, że jest 5-1 dla drużyny Wolfe Wittstock. Chociaż po krawężniku nas chcą wyprzedzać, to my się nie dajemy. Oje, blokada. Wyprzedzają nas wszyscy. Ale my do krawężnika. Kto jedzie w kasku czerwonym? To jest ten Sile, tak? Do krawężnika bardzo ostro, bo teraz się boję, że nie dogonię już tego kasku czerwonego. Ale dobra, skupmy się na kasku niebieskim, bo widzę, że on też zaciętą walkę z nami chce zacząć. Kościelski ucieka. Kościelski będzie miał 3 punkty. Coś fantastycznego. Odrobimy 2 punkty na tym biegu. Ostatnie okrążenie się rozpoczęło. I co jeszcze my atakujemy? Jeszcze atakuje kask czerwony. Co ty robisz, Kościelski? No i teraz zaatakuj. Pięknie. Ja też tutaj atakuję. Ależ się mieszamy. I co? I jaki wynik? Jednak 3-3. Ależ Kościelski to... Nie chcę przeklinać, ale zepsuł to. Dalej 8 punktów przewagi. No i co nam tu daje? Mamy teraz Mausera, który ma zerówkę, wykluczenie i zastępstwo. I mamy Hackfina, przepraszam, Finhage. No i kim ja mam w ogóle jechać teraz? Przepraszam.
No dobra, zrobimy sobie rezerwę. Mamy Kościelskiego, Zieliński, Finhage i Hansen. No jak tutaj będzie remis, to będę naprawdę zadowolony. Szybko puszczona taśma i szybciutko do krawężnika jest 3-3. Co zrobi Hansen? Ależ mają prędkość ci zawodnicy. My na pierwszym miejscu. Ale goni kask czerwony, goni. Aż dlaczego tak ostro wykantowałem niepotrzebnie? Trzymamy się tych ścieżek wewnętrznych może bardziej, bo widzę, że oni też tam nabierają na prostych prędkości, jak jadą tym torem. Ej, na razie jest bezpieczna przewaga. Chociaż teraz chyba za bardzo po wewnętrznej. Kask czerwony po płocie. Rozpoczyna się ostatnie okrążenie. Jak widzę, że kask biały jest na ostatnim miejscu, troszkę mnie to wkurza, bo liczyłem po cichu, że uda się jakiekolwiek biegowe zwycięstwo przywieźć. Na razie chyba było jedno z tego, co liczyłem. My jesteśmy oczywiście gośćmi. Nie, nie ma ani jednego zwycięstwa po naszej stronie. Jest 4-2, 5-1, 4-2, ale to wszystko jest po stronie Rzeszowa. No i same remisy. Zaczynamy 13 bieg. Gafurow, Busz, Rolnicki i Mazur. I wierzę, że Gafurow przyjedzie pierwszy. Dlatego jadę Buszem i wierzę, że Gafurow przywiezie tutaj jakiekolwiek punkty. Równo ze startu. I Gafurow najlepiej chyba, ale do krawężnika już Rzeszowianie i jest 5-1, na razie 4-2 dla Rzeszowa, ale my tu już atakujemy. I co? I ależ atak wykonał teraz Gafurow, on się napędzi, nie chcę mu przeszkadzać, ale przeszkodziłem mu troszeczkę, chociaż na plus to dla nas wyszło, jest 5-1, czyżbyśmy jeszcze powalczyli, 8 punktów przewagi było przed tym biegiem. A jeśli byśmy wygrali 5-1, będzie tylko 4. Bezpiecznie jedziemy sobie z Gafurowem, no nie tak bezpiecznie, cóż za prędkość kasku czerwonego. Na jednym łuku wyprzedził nas obojga. No jest szybki. Co ja widzę w tej chwili? Gafurow ma problemy z utrzymaniem się na trzeciej pozycji. Czy z 5-1 będzie wynik 4-2 dla drużyny Rzeszowa? No 4-2 może nie, ale... I co? I co? Ależ walka była na ostatnich metrach. Walczyłem tym buszem, chyba będę miał 3 punkty. Jest 4-2, dobrze, mamy 6 punktów, czyli ewentualnie jeszcze moglibyśmy wygrać to spotkanie.
Tak, 36,42. I teraz uwaga. Przeprowadzam manewr, czyli mój stały manewr, mój stały trik, biegu 14 brak zawodnika, 15 tak jak widzicie. I tutaj sobie wypełniamy Kościelskiego i Gafurowa. Dwa biegi 5-1? Nie ma sprawy, już to robię. Gafurow w kasku białym, Kościelski w kasku żółtym. No i to jest mecz, przepraszam, to jest bieg o wszystko, aczkolwiek wiem, że nie będę miał wygranej w tym meczu, ale powalczymy do końca naszymi niemieckimi zawodnikami. No już jest 5-1 dla Rzeszowa, no jakby inaczej. Do krawężnika. Wywozimy go troszeczkę do zewnętrznej. Gdzie jest Kościelski? No jak tak będzie jeździł w lidze, to ja mu podziękuję za współpracę. I do krawężnika, no idealnie bym powiedział, zeszliśmy teraz. Ale jeszcze na pewno zaatakują. Bronimy się przed ich atakami. Na razie uciekamy spokojnie. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie w tym momencie. Kościelski daleko z tyłu, ale ma 20 setnych straty. Atakuje teraz kask czerwony, jest już przed nim. Czy tak się utrzyma, czy kask żółty jednak to straci? Mamy 4-2, ależ sytuacja. Ależ atak Kościelskiego, no mi to dużo nie daje, bo tak naprawdę muszę teraz 5-1 wygrać, żeby był remis. A wątpię, żebyśmy taki wynik w prezencie dostali od losu, także walczymy, no i zobaczymy, jaki będzie wynik końcowy. Tak, to samo co wcześniej, tak? Zobaczyłem, że coś się na ekranie rusza, ale nie wiedziałem, zapomniałem, że jeszcze w ogóle nie było zielonego światełka, także taśma Gafurowa. Coś te ostatnie biegi w meczach są bardzo pechowe dla mnie ostatnio. No co, jedziemy Ben Sternem, tak? Znaczy Ernstem. I kim mam jechać teraz? Czy Ernstem i walczyć, żeby ewentualnie Kościelski tutaj przywiózł punkt, czy jednak jechać Kościelskim i jak najmniejszą stratę? No nie będę już ryzykował, naprawdę. Rolnicki jedzie w niebieskim. Dobry dojazd na łuku. Całkiem dobrze też Junior na trzecim miejscu. Wypychamy niepotrzebnie. I co? I co? Na razie 4-2, ale kask niebieski jest szybki, tam z tyłu widzę. I już wyprzedza naszego kolegę.
My na pierwszym miejscu i raczej tak pozostanie. Także jaki będzie wynik? Jest na razie 44 do 40, dwa okrążenia do końca. Wynik tego spotkania prawdopodobnie będzie 47 do 43 dla Rzeszowa, także lider tabeli pozostaje liderem tabeli. Ostatnie okrążenie jeszcze na szeroką. No i co? Mamy koniec tych zawodów. Tak się właśnie kończy trzecia kolejka. Moim zdaniem mogliśmy to rozegrać troszkę lepiej. 47-43. No ale czego zabrakło? Na pewno Mausera. Znaczy, nie oczekujmy od nich zbyt wiele, bo tak naprawdę trójki przywożą tylko dlatego, że ja nimi jeżdżę. Mausera zabrakło, no i chyba troszkę juniorów, tak, bo te punkty są tylko i wyłącznie moją zasługą. I jeszcze nam 80 tysięcy odejmują z budżetu, tak, wiadomo, wiadomo. Jak wygląda tabela trzeciej ligi? 4 punkty, to jest drugie miejsce, no w play-offy celujemy minimum, tak? No Rzeszów tu widzę, po lidera tabeli idzie. A przepraszam, tu Opole jest na pierwszym miejscu, oj, oj, oj. Ależ błąd, Rzeszów jest na piątym miejscu, to niedobrze o mnie świadczy, że przegrałem z Rzeszowem, ale przecież Ekstraliga jest najlepszą ligą świata, a polskie ligi najlepszymi żużlowymi do ścigania, prawda? Opole idzie po mistrza ligi, w takim razie jaki tu mają skład. No są lepsi, są lepsi, bo oni mają cały skład pierwszy powyżej 60 overalla. Ja nawet nie mam powyżej 50, także zobaczymy sobie jeszcze średnie, bo prosiliście mnie, żeby zobaczyć najlepsze średnie i Zdenek Holub ma najlepszą średnią z naszej drużyny. Z Opola Hansen ma najlepszą, bo 2,64. U nas najlepiej tak, Zdenek Holub, potem Gafurow, potem Kościelski, ale tak naprawdę Zdenek ma najlepszą średnią, bo najmniej razy wyjechał na tor i po prostu 6 razy wygrał i dlatego. <laughs> Smetana na miejscu 43. Też tak można. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Następną kolejkę jedziemy z drużyną z Rawicza, ale jedziemy u siebie, więc atut swojego toru na pewno będzie. Jeśli wam się ten materiał długi podobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Do następnej kolejki, do następnego odcinka za tydzień. Na razie, cześć.